Cześć, witam Was w kolejnym odcinku naszego samorządnego podcastu. Dziś porozmawiamy o roli doktorantów w świecie biznesu i o biznesie w świecie doktorantów. Ja nazywam się Jakub Szczepkowski i zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Dziś moim gościem jest Jarosław Olszewski. Z wykształcenia biotechnolog, absolwent międzywydziałowego studium biotechnologii w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Aktualnie zatrudniony na stanowisku asystenta naukowo-dydaktycznego w Centrum Medycyny Translacyjnej S G G W. Jarek był przez dwie kadencje przewodniczącym Krajowej Reprezentacji Doktorantów, a obecnie pełni funkcję prezesa Fundacji Work and Science i jest pomysłodawcą i głównym organizatorem trzeciej edycji Ogólnopolskich Targów Pracy Sektora Innowacyjnej Gospodarki Work and Science Forum. I to właśnie temat związany z targami jest przyczyną wizyty Jarka w naszym studio. Cześć Jarku, bardzo się cieszę, że przyjąłeś nasze zaproszenie.
Cześć, witam serdecznie i za zaproszenie również dziękuję.
Jarku, przechodząc do tematu naszego dzisiejszego spotkania, chciałbym, żebyś na początku powiedział naszym słuchaczom, czym są w ogóle targi pracy dla doktorantów Work and Science Forum.
Jest to inicjatywa, którą zaczęliśmy trzy lata temu i która skupia się przede wszystkim na tym, żeby opinii społecznej szeroko, ale również samym młodym naukowcom, doktorantom, doktorantkom pokazać, że ich wykształcenie, ich edukacja, ich umiejętności, które nabywają w, na uczelniach, są potrzebne w biznesie, są cenne i że dają im naprawdę duże możliwości do rozwijania się właśnie w sferze aktywności biznesowych. Teraz mamy bardzo dużo branż, które takiego właśnie supportu naukowego potrzebują i nie są tylko to te związane ściśle z nowoczesnymi technologiami, I T, et cetera, ale również te, które wykorzystują zupełnie inne dziedziny wiedzy, takie jak socjologię, które są oparte na docieraniu do konkretnych targetów. Wiadomo, że w tej chwili żyjemy w świecie big data, gdzie ten background tak naprawdę naukowy jest szeroko wykorzystywany w każdej dziedzinie nauki.
A powiedz, skąd w ogóle pomysł na tego typu przedsięwzięcie?
Pomysł narodził się tak naprawdę jeszcze zanim zacząłem działać w Krajowej Reprezentacji Doktorantów i można powiedzieć, że wpłynęły na niego dwa prywatne doświadczenia. Jednym z takich doświadczeń było to, gdy moi przyjaciele, znajomi, którzy byli bardzo zaangażowani w pracę naukową na uczelni, którzy w jakiś sposób wiązali z tym swoją karierę już przychodząc na studia, w międzyczasie, w trakcie doktoratu, biorąc pod uwagę różne kwestie i trudności, które się pojawiały w tej pracy naukowej, stricte związanej z środowiskiem akademickim, decydowali się z niego wyjść i spotykała ich taka duża konsternacja, ponieważ jakby nie byli świadomi swoich zalet, swoich walorów dla rynku pracy biznesowego, Ciężko było im tak naprawdę zdobyte w trakcie studiów czy w trakcie doktoratu umiejętności, zarówno te miękkie, jak i te twarde, w jakiś sposób udokumentować, przedstawić na rozmowach kwalifikacyjnych. I to w bardzo mocnym stopniu dało mi taki impuls do tego, że jest niezbędne w naszym systemie, w ogóle w naszym kraju, edukacja właśnie młodych osób związanych z nauką, z wymogami rynku pracy, takiego środowiska tak naprawdę gospodarczego uczelni. A drugim, bym powiedział, jeszcze bardziej plastycznym odczuciem, które w jakiś sposób skłoniło mnie, żeby zacząć organizować takie wydarzenie, jakim są targi Work and Science Forum, to było niesamowicie dynamiczna zmiana zatrudnienia wśród znanych przeze mnie inżynierów aplikacyjnych, którzy przyjeżdżali z bardzo różnych firm. Ja pracuję i jakby od zawsze pracowałem w centrum badawczym, gdzie tego nowoczesnego sprzętu było dużo, w związku z czym mieliśmy kontakt z różnymi firmami związanymi czy z mikroskopią, czy z innymi wysoce wydajnymi technikami obrazowania, diagnostyki i tam naprawdę ci najlepsi inżynierowie aplikacyjni mający przygotowanie zarówno merytoryczne, ale też w dużej mierze doktorzy mający przygotowanie jakieś naukowe, potrafiący rozmawiać z naukowcami, potrafiący rozwiązywać ich problemy badawcze, byli niezwykle cenni, wręcz byli wyrywani sobie przez różnych producentów i podkupowani, co w jakiś sposób dało mi do myślenia, że jest to rzeczywiście rynek pracy dość dynamiczny i nastawiony tak naprawdę na bardzo spersonalizowane potrzeby.
W tym roku, tak jak wspomnieliśmy na początku, będziesz ze swoim zespołem organizował te targi po raz trzeci. A czy mógłbyś naszym słuchaczom opowiedzieć, jak wyglądały dwie pierwsze edycje?
W tym roku tak naprawdę wracamy troszeczkę do korzeni, ponieważ zeszły rok w związku z naszą współpracą z siecią Łukasiewicz i z Głównym Urzędem Miar był nastawiony na dość duże eventy stacjonarne. Natomiast to, co bardzo mocno przyciągało do nas młodych ludzi, młodych naukowców, którzy tak naprawdę są bezpośrednimi odbiorcami tego wydarzenia, to szkolenia z umiejętności miękkiej, czyli nadrabianie tych braków, które my zauważyliśmy, zdiagnozowaliśmy w ich przygotowaniu do wejścia na ten rynek pracy poprzez zapewnienie im takiej naprawdę merytorycznej wiedzy. I w tym roku będzie ona jakby przekazywana w trzech miastach w Polsce, w Warszawie, Białymstoku i Krakowie, w formie stacjonarnych szkoleń z umiejętności miękkich, z zakresu czy popularyzacji nauki, czy przygotowania C V pod wykorzystanie biznesowe, czy spozycjonowania swoich publikacji, czy też spisania grantów. Jakby pełen wachlarz tak naprawdę umiejętności związanych z byciem konkurencyjnym na arenie tak naprawdę międzynarodowej młodym naukowcem, naukowczynią i mamy zamiar prze-, przeszkolić co najmniej pięćset osób i przeprowadzić co najmniej dwadzieścia cztery szkolenia w ramach tego naszego wydarzenia. Ten cykl szkoleniowy się nazywa, ma taki podtytuł Work and Science Academy, natomiast same targi, tak jak w latach ubiegłych, prezentacja ofert pracy, prezentacja problemów naukowych, w które można się zaangażować, et cetera, będzie się odbywała na platformie targowej wirtualnej, bo jak już powiedziałem, to są dość jakby wysublimowane potrzeby, jeśli chodzi o pracownika, w związku z czym dużo łatwiej będzie uzyskać tą dostępność do konkretnych osób, nie organizując dużego wydarzenia stacjonarnego, na które musielibyśmy je ściągnąć, które wymagałoby od nas poważnej logistyki, a dając im dostęp do tych wszystkich informacji za pośrednictwem platformy targowej, która będzie dostępna przez cały miesiąc od dziewiętnastego października aż do połowy listopada. Oficjalnie rozpoczniemy wydarzenie na Forum Inteligentnego Rozwoju w Uniejowie. Tam będziemy mieli Power Speecha, gdzie w gronie właśnie naukowców, w gronie partnerów biznesowych nauki przedstawimy swoją koncepcję, swoje idee targów, a potem będą dostępne czy oferty pracy, czy wszelkie informacje na temat szkoleń oraz same materiały edukacyjne ze szkoleń będą dostępne na tej naszej platformie.
Mhm. Zapowiada się niezwykle ciekawe wydarzenie. Ja na koniec jeszcze naszego podcastu dzisiaj poproszę Cię, żebyś podsumował te wszystkie daty i podał adresy mailo, adresy stron W W W, gdzie nasi słuchacze będą mogli znaleźć informacje na temat tych targów. Niemniej jednak poprosiłbym Cię teraz, Jarku, o to, żebyś powiedział mi, jak społeczność doktorancka ocenia te targi, tak? Czy są one w ogóle im potrzebne? Czy po tych dwóch edycjach, które już zrealizowałeś, słyszałeś jakiś feedback? Jeśli tak, to jaki?
Znaczy, mam nadzieję, że społeczność doktorancka uważa, że są potrzebne. To przede wszystkim. Wydaje mi się, że szkolenia są, budzą duże zainteresowanie, te z umiejętności miękkich właśnie poświęconych tak naprawdę wyjściu do biznesu, czego dobrym przykładem jest to, że przy pierwszej edycji dwieście miejsc szkoleniowych, które wtedy zagwarantowaliśmy, rozeszło się tak naprawdę w przeciągu trzech, czterech godzin i było bardzo duże jakby zainteresowanie tymi naszymi szkoleniami. Mamy nadzieję, że w tym roku również one przyciągną wiele osób. A to, co jest istotne, to mi się wydaje, że nie tylko jest to impreza ważna dla społeczności doktoranckiej, która rzeczywiście tam szuka informacji dla siebie, ale jest ważna w kontekście burzenia takiego oporu przed poszukiwaniem tych pracowników wśród doktorantów ze strony firm, bo jakby my tutaj mamy, można powiedzieć, taką obopólne, ograniczone zaufanie. Doktorant z jednej strony nie jest przekonany, czy zostanie doceniony i czy jakby wejdzie w taką machinę korporacyjną, idąc do dużej firmy. Z drugiej strony Pracodawcy właśnie w takich firmach, czy biotechnologicznych, technologicznych, mają obawy, że zatrudnienie doktoranta będzie się wiązało z jego wysokimi wymaganiami, jeśli chodzi o płacę, co jest paradoksalne, biorąc pod uwagę nasze stypendia, czy będzie się wiązało z problemami natury takiej wdrożenia go w pewne procedury, bo jednak doktorant, doktorantka jest przyzwyczajona do obchodzenia pewnych problemów i takiego myślenia nieszablonowego, które może niekoniecznie jest dobrze widziane i by sprawdzało się w takim stricte mechanizmie korporacyjnym, natomiast do jakby osiągnięcia pewnych innowacyjnych efektów i do wywołania pewnej kreatywności jest na pewno nieodzowny.
A Jarku, a czy mógłbyś wskazać jakieś takie wymierne efekty realizacji tego projektu?
Co roku przyciągamy tak naprawdę około dwudziestu partnerów biznesowych, którzy chcą się w tym obszarze zaprezentować, którzy chcą, są zainteresowani kontaktem z doktorantami. No i jakby również w tym roku uzyskaliśmy wsparcie finansowe ze strony Ministerstwa Edukacji i Nauki, w związku z czym wydaje mi się, że poprzednie edycje tego wydarzenia zostały ocenione pozytywnie, ich odbiór został oceniony pozytywnie. Wystarczy powiedzieć, że one jakby zasięgu medialnego mają co roku około czterdziestu tysięcy osób na, na Facebooku i, i równie duże zasięgi na innych mediach społecznościowych, więc mam nadzieję, że pomimo wąskiego dość targetu, to ten impact społeczny i zainteresowanie nadal budzą i miejmy nadzieję, że budzić będą.
Ja tu w ogóle teraz przyznam się bez bicia, że z Jarkiem współpracuję dłuższy czas, bo miałem przyjemność być wiceprzewodniczącym w zarządzie Jarka w pierwszej kadencji i patrzyłem, jak te targi się rozwijają. Byłem przy ich narodzinach, przy pierwszej edycji i bardzo się cieszę, że to tak się rozwija i życz, trzymam Jarku kciuki i życzę powodzenia, żeby to tak szło w, tak, tak, w takim kierunku, jak idzie. Także teraz przejdziemy do trochę innych tematów właśnie około biznesowych i chciałem Cię podpytać, jak oceniasz w ogóle przygotowanie doktorantek i doktorantów do pracy w biznesie?
Jest na pewno problem z widocznością. Myślę, że on jest podstawowy, bo jakby to, jak oni są przygotowani do pewnej sprawozdawczości, do działania projektowego, do pracy w zespole, to w dużej mierze zależy tak naprawdę od tego, w jakim zespole pracują na uczelni. Ale jeżeli chodzi o podstawowy problem i barierę wyjścia do biznesu, to jest przede wszystkim dbałość o swoją widoczność, to jest w jakimś sposób też taki troszeczkę biznesowy sznyt, umiejętność rozmowy, umiejętność argumentowania pewnych działań i, brzydko mówiąc, sprzedaży tych swoich innowacji, które tak naprawdę bardzo często są przez nich wdrażane, produkowane.
Jako prezes fundacji, organizator targów pracy, masz stały kontakt z biznesem. Powiedz proszę w takim razie, jak biznes ocenia przygotowanie doktorantek i doktorantów do pracy poza murami uczelni?
No już o ten temat zahaczyłem troszeczkę, czyli przede wszystkim duża część firm, która ma pewne temy zarządzania, lubi pracownika, który jest niejako świeży i nie ma naleciałości. W związku z tym doktorant, doktorantka niesie ze sobą pewne zagrożenie, że będzie, myśląc nieszablonowo czy działając nieszablonowo, ciężko mu się w te systemy zarządzania wdrożyć. Druga sprawa to kwestie właśnie sprawozdawczości i kwestie tak jakby troszeczkę relacji interpersonalnych, które zupełnie odbiegają jakby swoim zakresem i, i specyfiką na uczelni od tych, które jakby działają w dużych firmach, więc może to nie jest tyle obawa o same kompetencje merytoryczne jako takie, a bardziej o brak pewnych umiejętności miękkich, które są w dużych organizacjach, w dużych firmach mocno promowane.
A powiedz mi, jakie zmiany musiałyby nastąpić w systemie kształcenia doktorantów, abyśmy jako społeczność lepiej odpowiadali na te rosnące potrzeby i wyzwania otoczenia społeczno-gospodarczego?
Tu jest bardzo ciekawy przykład, który ja często przytaczam w takich rozmowach, szkół doktorskich w, w Hiszpanii. Tu akurat rozmawiałem z panią dyrektor szkoły doktorskiej w Barcelonie, gdzie już na etapie rozpoczęcia tak naprawdę swojej nauki, pracy w szkole doktorskiej młody naukowiec w jakiś sposób się fokusuje i ma konkretny pomysł na przebieg swojej kariery. Czy to będzie rozwój w kierunku popularyzacji nauki, która jakby, której znaczenie cały czas rośnie, czy to będzie fokusowanie się w kierunku właśnie prac wdrożeniowych o takim bardzo konkretnym tak naprawdę tematyce nastawionej na rozwiązywanie problemów, na poszukiwanie sponsorów, et cetera. Czy będzie to taka stricte kariera naukowa w naukach podstawowych, natomiast również wzbogacona o te aspekty pozyskiwania grantów, wzbogacona o te aspekty budowania wizerunku naukowca, dostosowująca go tak naprawdę do globalizacji nauki i do tych jakby warunków wolnorynkowych prowadzenia badań naukowych, gdzie no już nie możemy się ograniczać tylko do swojego kraju, nie możemy się ograniczać tylko do swojego uniwersytetu, ale jeżeli chcemy być dobrym naukowcem, prowadzącym naprawdę ambitne badania, to musimy być w stanie zbudować międzynarodowy zespół, nawiązać współpracę i również jakby przekonać opinię społeczną, że to, czym się zajmujemy naukowo, jest bardzo ważnym, istotną kwestią dla rozwoju naszej społeczności, cywilizacji, można by powiedzieć dumnie. Więc przede wszystkim uważam, że w większym stopniu powinny być młodzi naukowcy edukowani pod kątem świadomej kariery naukowej, prowadzenia tej świadomej kariery naukowej. No i to im wcześniej jakby będzie robione, im wcześniej jakby oni będą świadomi, jakie wyzwania na nich czekają w tej drodze rozwoju kariery, tym będziemy mieli sprawniejszych naukowców, bo niestety duża część osób wchodzących w naukę, mi się wydaje, nie zdaje sobie po prostu sprawy, jak wiele aspektów pracy naukowej na nich spoczywa i jak dużo tak naprawdę zależy od ich pomysłowości, kreatywności i umiejętności związanych z tak naprawdę kształtowaniem obrazu siebie i kształtowaniem swojej pozycji.
A powiedz mi, a jak ty definiujesz świadomego młodego naukowca?
To jest trudne pytanie, jakby nie pokusiłem się nigdy o taką definicję świadomego naukowca, natomiast wydaje mi się, że świadomy naukowiec musi się rozwijać, musi się rozwijać pod kątem zarówno dziedziny, w której chce pracować, jak i również w sferze techniki badawczej, którą chce się zajmować. Oczywiście to może się na przestrzeni lat zmieniać. Druga sprawa, że musi mieć pomysł i widzieć cel swoich badań, ten szerszy, niezależnie od tego, czy to będzie bezpośrednie wdrożenie, czy to będzie rozwiązanie pewnego bardzo trudnego, ważkiego problemu, ale musi go motywować jakby wpływ jego odkryć na dobro, już bardzo powiedział tak patetycznie mówiąc, ludzkości i musi zdawać sobie sprawę z warunków rynkowych, jakie, przed jakimi stoi, jakby jakie są dostępne środki, gdzie są te dostępne środki, na jakim sposób może tą swoją karierę budować i w jaki sposób może te swoje badania ziścić, żeby one nie były tylko jego planem, a żeby rzeczywiście był je w stanie zrealizować, przeprowadzić, rozliczyć, opublikować i wprowadzić w życie.
Mhm, bardzo ciekawa definicja, muszę przyznać, i wydaje mi się, że Targi pracy, jak Akademia Work and Science jest świetnym uzupełnieniem właśnie edukacji w tym zakresie, żeby być tym świadomym no, młodym naukowcem, tak mi się wydaje.
Ogólnie idziemy w kierunku tak naprawdę szkoleń, edukacji dużo bardziej praktycznej i edukowania z umiejętności. Zasób wiedzy, jaka jest dostępna dla nas jako dla ludzi, stale rośnie i to rośnie w sposób wykładniczy. Ilość danych dostępnych do obróbki również. Wkład w to ma sztuczna inteligencja, wkład to ma jakby nowoczesne tak naprawdę systemy zbierania danych, et cetera, et cetera. W związku z powyższym, no w tej chwili tak naprawdę nie to, ile wiedzy pozyskamy i jakby sobie uporządkujemy w głowie, nas poziomuje, a to, w jaki sposób jesteśmy tę wiedzę w stanie przeglądać, selekcjonować i jakie dane z niej wyciągnąć, jest chyba tym najważniejszym zadaniem naukowców. Czyli oni już nie tyle muszą wiedzieć i być ekspertami, co muszą być w stanie w jakiś sposób tłumaczyć te dane ludziom, którzy tak naprawdę mają do nich ogromny dostęp w erze szybkopasmowego internetu, w erze otwartych baz danych i tak dalej. Raczej oni są takimi, zobligowani są do tego, że właśnie, żeby tłumaczyć to, co widzimy, niż żeby o wszystkim wiedzieć. To, to, to wydaje mi się, że pod tym względem nieco zmienia się tak naprawdę rola naukowca.
A biznes w tym pomaga, bo rozumiem, że biznes podrzuca pewne case'y, które można rozwiązywać, tak?
Znaczy biznes generalnie niesamowicie również się rozwija pod tym względem i to sobie wystarczy przejrzeć. Niedawno została opublikowana trzydziestkę Forbesa przed trzydziestką, gdzie mało już mamy nawet jakby przedsiębiorców, którzy zarabiają na innowacyjnej technologii. W tej chwili tak naprawdę zarabia się na optymalizacji pewnych rozwiązań, na zmniejszaniu nakładów. Mamy ogromne po prostu zasoby tych danych, które czekają na wykorzystanie i czekają na jakieś przetworzenie. I, i wydaje mi się, że to pod kątem biznesowym jest bardzo duża nisza dla naukowców, żeby nie tyle tworzyć nowe możliwości, co tej technologii, która nas otacza, tego środowiska, które nas otacza, tej gospodarki, która nas otacza, w niej definiować i pokazywać nowe, lepsze, bardziej efektywne rozwiązania.
Jarku, wracając do targów, jak byś przekonał osoby niezdecydowane do, te, do wzięcia udziału w targach i do wzięcia udziału w akademii, którą organizujesz?
Myślę, że najprostszym jakby sposobem, żeby je przekonać, to niech sobie zadadzą pytanie, czy gdyby dzisiaj dostały dyplom doktora, wiedziałyby, gdzie zmierzą w pierwszych krokach wychodząc z akademii. Jeżeli tak, to są przygotowane i najprawdopodobniej pozyskały już wcześniej te wszystkie umiejętności, które jest, chcemy im jakby pomóc posiąść. Natomiast jeżeli nie mają takiego pomysłu na to, co z tą karierą naukową robić dalej, w jaki sposób ją rozwijać, w jaki sposób ewentualnie się przebranżowić do biznesu, to zarówno te oferty pracy dostarczone przez naszych partnerów, jak również szkolenia, które będziemy prowadzili, mogą być dla nich cenne, mogą być inspirujące i mogą im pokazać jakby nowe ścieżki i nowe wyzwania w ich rozwoju, w ich karierze naukowej czy w ich karierze biznesowej.
Jarku, i na koniec jakbyś mógł podsumować najważniejsze daty, gdzie, gdzie nasi słuchacze mogą znaleźć informacje o targach, o akademii.
Wszystkie informacje dotyczące naszych targów pracy, jak również innych eventów są dostępne na naszych mediach społecznościowych. Jest to profil fundacji, czy Fundacja Work and Science, jest to profil samych targów, czyli Work and Science Forum. Mamy również Instagrama o tej samej nazwie, mamy stronę internetową. Zapraszamy również do <clears throat> rejestracji na naszej platformie targowej. Linki znajdziecie na stronie internetowej. A co do dat, to startujemy już dwudziestego października transmisją z Forum Inteligentnego Rozwoju w Uniejowie. Potem jesteśmy dla Was dostępni przez cały miesiąc. Jeśli chodzi o szkolenia, pierwsze szkolenia stacjonarne odbędą się dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego października w Białymstoku. Przez cały miesiąc będziemy prowadzili szkolenia w Krakowie, a zakończymy cyklem szkoleniowym odbywającym się pomiędzy trzynastego a siedemnastego listopada w Warszawie. Jeszcze raz zapraszam do polajkowania strony, do znalezienia naszego profilu na mediach społecznościowych, takich jak Instagram, Facebook, LinkedIn, gdzie jesteśmy dla Was dostępni. Jeżeli do nas napiszecie, z pewnością odpowiemy Wam na wszelkie pytania.
Dzięki. A Jarku, a czego się życzy organizatorom targów pracy?
Czego się życzę organizatorom targów pracy? Myślę, że nadspodziewanej frekwencji, żeby skończyły się miejsca na platformie targowej. O, to bardzo fajne.
W takim razie życzę Tobie, żeby skończyły się miejsca na platformie internetowej, targowej, żeby skończyły się miejsca, jeśli chodzi o ilość dostępnych zgłoszeń. No i życzę Tobie wielu sukcesów w życiu zawodowym, jak i osobistym. Trzymam kciuki za doktorat i dziękuję raz jeszcze za poświęcony czas i szalenie ciekawą dyskusję.
Dzięki wielkie i do usłyszenia, mam nadzieję.
Projekt Samorządny Podcast został dofinansowany ze środków Ministerstwa Edukacji i Nauki w ramach programu Organizowanie i animowanie działań na rzecz środowiska akademickiego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.